Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Conan Exiles na serwerze oficjalnym, na którym sobie gram tutaj ze znajomymi. Plan na dzisiejszy odcinek, moi drodzy, nie jest skomplikowany. Muszę nazbierać siarki, żeby stworzyć stal, z której zrobię okucia, bo będą mi bardzo potrzebne. I znalazłem mapę. Tak, znalazłem mapę i będę chciał zobaczyć, co na tej mapie, co tam, do czego ta mapa prowadzi. O tak, do czego ta mapa prowadzi i na dzisiejszym odcinku skupimy się na pierwszym planie właśnie na tym. A jeszcze co? Ten budynek, jak możecie zauważyć, jest już mniejszy. A za chwilę w ogóle go nie będzie. No, bo się przeniosłem. Zaraz wam pokażę gdzie, co się wydarzyło. Ale najpierw jeszcze pokażę wam, co tutaj mój sąsiad stworzył. Przede wszystkim ma dużo więcej zwierząt. Zaczął tutaj poprawiać, jakby ulepszać wieżyczki. <clears throat> Do tego widzę, że doszło koło bólu. W którym jest niewolnik, który chyba coś mu jest. On chyba głodny jest w ogóle ten niewolnik. Dam mu jedzonko, niech mu się robi. Dam mu mięso. Nie będę szalał, dam 5. Okej. Tu się to daje? Tutaj. O, dobra. Działczy. Szepcie, nie musisz dziękować. <laughs> Naprawiłem mu niewolnika. Niech sobie tutaj robi swoje rzeczy. Tutaj Szepcio widzę, że bardzo dużo zmian wprowadził w tym swoim budynku. No oby tak dalej. Podejrzewam, że to będzie naprawdę fajna budowla. Do tej pory zawsze robiłem tak, że naciskałem E, no nie, i niszcz i w ten sposób, no nie. Tutaj dostałem podpowiedź, że łatwiej jest zrobić młotek, kliknąć prawym i cyk, cyk. I wtedy się dzieje. O, jest tutaj. I to wszystko jakoś tak sprawniej idzie, że tak powiem. I rzeczywiście idzie sprawnie jak szalone.
No i dobra, posprzątane. <laughs> Stajenkę też już przeniosłem. No więc, moi drodzy, na tym biomie, w tej krainie, nie wiem jak to nazwać, będzie ostatecznie moja siedziba. Tamte światła, które widzicie, tam zacząłem budować. Miał być to zamek. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. O nie, wilk. Trochę do światła go wezmę. Chodź do światełka. Się rzucił. Muszę tak biegać wokół niego, bo no jednak brak tej staminy trochę przeszkadza, przez to, że jestem przeciążony po niszczeniu mojego poprzedniego domku. Dobra, udało się. Od razu go oskuruję, bo wiadomka, skóry się przydają. No, a to co widzicie, to będzie moja wioska. Tu będzie taki zamek, który będzie jakby moją siedzibą, a tam w dole będzie się odgrywała cała reszta jakby życia. Tutaj mamy taką kuźnię mamy tutaj. Stoją trzy piece. Jest tutaj stanowisko kowala. No i stół odlewniczy. Na początek mi to wystarczy, znaczy przynajmniej na razie. No i tutaj mamy kolejne budynki. W tym budynku jest warsztat. A w tym miejscu dzieją się rzeczy, które są związane ze zwierzętami. Budynek zielarza, że tak powiem. <laughs> Tak, tutaj się dzieje alchemia. No i na razie tutaj nocuję, no nie? <laughs> Tutaj się dzieje... Gdzie to jest? Tutaj. Tutaj się dzieje jeszcze też bardzo ważna rzecz. Spójrzcie, mam konia. Nie mam jeszcze stanowiska rymarza, żeby zrobić mu siodło, ale to już niebawem. Tylko nie wiem, czy w ogóle będę jeździł na tym koniu, ale posiadanie konia już samo w sobie jest fajne, prawda? A tutaj, moi drodzy, spójrzcie, jeden, drugi, trzeci. Trzy wilki siedzą. A teraz czas na wyprawę po siarkę. Po siarkę, moi drodzy, polecę tutaj, bo z tego co wiem, to jest chyba najbliższe miejsce, bo jeszcze jest... Ja przynajmniej wiem jeszcze tutaj, że w tej jaskini jest siarka. No i tutaj nad tym jeziorkiem. Tutaj jeszcze nie byłem, powiem wam szczerze. Mam ochotę się tam przejść, zobaczyć, jak tam wygląda, co i jak się dzieje. W każdym bądź razie wiemy na 100%, że to jezioro jest trujące. Są opary, które zabijają jakby człowieka. I żeby tego uniknąć, potrzebuję zrobić maskę pustynną.
No i dobra, tak mój tutaj bohater wygląda w tej masce pustynnej <laughs> do oddychania. Ale na razie mu to zdejmę. Założę hełm i lecę na to jeziorko. Łupać siarkę. Chodź. Aha, okej, on jeszcze strzela czymś do mnie. A wiecie, co jest najgorsze? Nie przewidziałem tego, że mam pełen ekwipunek, no nie? Się na wyprawę wybrałem bez kitu. A z niego tylko kamień wypadł. Tam siedzą trzy kolejne. Wiecie co, zejdę na dół. Zobaczę, może tutaj coś będzie. Kolejny stwór. Muszę sobie porządek w ekwipunku zrobić. Bo bez staminki to powiem wam, będzie ciężko. Ciężko będzie. Jak się przeciążę, to stracę możliwość odnawiania staminki sobie, nie?
No i tak, moi drodzy, zebrałem z tych stworów około 500 sztuk siarki. Jest to naprawdę malutko, ale na teraz mi to wystarczy, a też troszeczkę mnie czas goni, że tak powiem. I tak właśnie, moi drodzy, bijąc się któregoś razu z czarnoksiężnikiem, znaczy z gościem, który stał przy stole, zdobyłem mapę martwego czarnoksiężnika. I to pokazuje na tej mapie to miejsce. No ja sądzę, że to jest, moi drodzy, że to jest tutaj. Że to jest ten zakręt, no nie? I tutaj gdzieś powinna być jaskinia, w której znajdują się czary. Tutaj będzie można odblokować sobie właśnie magię. I za chwilę tam mam zamiar dotrzeć. Tak mi się wydaje, że to powinno być po drugiej stronie tej rzeczki jakby, no nie? O, widzę jaskinię. Widzę jaskinię, moi drodzy. Już tam wchodzę do środka, zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. O nie, ale tu skażenie działa. Czemu ja kłócam? Nie podoba mi się to, bo tutaj skażenie jest. A on nie chce wyjść stąd. Dziwnie tu jest. Znaczy, może byłoby fajnie, żeby nie to skażenie. Oho. Chyba dobiegam do celu. Skrzynka? To chyba nie jest otwierana skrzynka. Mam. Podstawy czarnoksięstwa. Jest tu coś jeszcze? Uff. Dobra, jestem bezpieczny, moi drodzy. Zaraz sobie zobaczę od razu we właściwościach, nie, w wiedzy. Magia, coś mam lokowane? Tak, mam jakieś słowo mocy, lodowy most. Odkrycie spaczenia. Stanowisko taumaturgiczne. Główne miejsce, w którym czarnoksiężnicy wytwarzają obiekty magiczne. Okej. Tu jakieś znaki, sakwa z juty. Tego wszystkiego się dowiem, jak to działa już niedługo. Tymczasem muszę wrócić z powrotem. Będę musiał jakąś tancerkę znaleźć, żeby... O, u Rafcia jest w chałupie tancerka, no. To pójdę sobie popatrzeć na tancerkę. To troszeczkę mi zejdzie tego spaczenia. Czy jak to się nazywa? Wiecie, tych fioletowych pasków, które mi tam w tym momencie ograniczają ilość życia i zdrowia.
Tak więc tak, moi drodzy, ja uciekam, lecę do swojego domku się leczyć i odpoczywać. Tak, a w najbliższym odcinku będziemy trenować magię, będziemy sprawdzać, o co chodzi, co możemy zrobić dzięki tej magii i jak to wszystko wygląda. A tymczasem ja uciekam, żegnam się z wami cieplutko i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!